Ja chcę zmienić Polskę, a pan chce tylko żreć i żyć.
A to znacie?
Celem życia nie jest przeżycie. Zmieniła się banda przy korycie i tyle.
Cześć moi drodzy, dawno nie było żadnego filmu, dlatego nagrywam kilka takich spraw organizacyjnych, mianowicie co się dzieje na kanale, czemu tych filmów nie ma i czy już mi się znudziło prowadzenie kanału.
Tak. Otóż nie.
Aczkolwiek mam dużo innych zajęć, że tak powiem, a wiadomo, że prowadzenie YouTube'ów to jest jakieś hobby, kolejne, dodatkowe. No ale do konkretów. Na pana trenera wkroczyła nowa technologia.
What is this shit?
Z tego względu, że mam nową kamerę, z której właśnie teraz widzicie nagranie. Jest to GoPro Hero 7 Black. No ale powiecie, że GoPro już było, bo przecież i w górach nagrywałem z GoPro, i ergometry jedne, drugie, trzecie nagrywałem z GoPro. Tak, ale było to GoPro Hero 7 White, czyli jakby najbardziej taka ekonomiczna, najbardziej budżetowa wersja siódemki. Dlaczego jest teraz Black? Dlatego, że White uległo awarii, rozbiła się szybka obiektywu, co mnie bardzo nie zadowoliło, nie tylko z tego względu, że uległo awarii, bo to jest normalne, że przy sportowym trybie życia, przy kamerach sportowych, przy nagrywaniu takich ekstremalnych, że tak powiem, czynności. Dobra, pany, także jedziemy pierwsze narty zjazdowe ever. Te kamery mogą ulegać awarii. Ale GoPro Hero 7 White jako pierwsze w historii zostało pozbawione możliwości wymiany tego obiektywu po prostu repair kitem, czyli kupujesz nowy, wkręcasz, odkręcasz, wykręcasz i masz naprawione. Dlatego kamera została oddana do serwisu. No i po, że tak powiem, negocjacjach udało mi się załatwić coś takiego, że za dopłatą dostanę już Hero Black, które ma te wszystkie funkcje, czyli ma wymianę obiektywu, dodatkowo jest normalnie, tak jak zawsze była wymienna bateria, jest wyświetlacz z przodu, no i oczywiście jest nagrywanie w 4K, no i dużo fajnych nowych możliwości, jest lepsza stabilizacja ekranu, właśnie której teraz możecie doświadczyć. No i prawdopodobnie jest fajny mikrofon, z którego teraz słyszycie dźwięk. Sam jestem ciekaw, jak to wychodzi. No, także nowa technologia, jest nowa kamera, mam tutaj, zobaczcie, gimbalka i teraz jest na statywie, bo nagrywałem sobie. Także jest gimbalek, jest statyw, jest też nowy komputer do montażu. To znaczy to jest taki do takiego małego montażu, do mojego montażu, bo już niedługo ruszy projekt troszeczkę większy, troszeczkę przy współpracy ze znajomym montażystą, z Arkiem, z którym może uda się Tak jak mówię, powspółpracować, zrobić fajną sportową serię, w której będziemy Wam pokazywali różne rodzaje aktywności fizycznej i nie tylko fizycznej, bo różne rodzaje bardzo fajnej rozrywki. Ale teraz skupcie się na tym, czy jest dobra stabilizacja ekranu. Jadę po bardzo nierównej drodze. Zaraz wjadę na jeszcze bardziej nierówną. Dodatkowo sam statyw, na którym trzymam teraz tą kamerę, to jest taki statyw do telefonu, on też się trzęsie. No i jestem ciekaw, jak to wyjdzie na komputerze, jak to wyjdzie już w rzeczywistości, jak ta stabilizacja ekranu w tym GoPro zadziała. O, no i już teraz też troszeczkę się bujamy. Mam nadzieję, że jest wszystko ok.
Okay.
No ale wracając do tematu. Filmy na kanał będą. Troszkę z garażu mam materiałów, może uda mi się jakiś garażowy projekt wrzucić, no ale o tym opowiem Wam za chwilkę. Jesteśmy w garażu, zmieniłem furę, jak widzicie, siedzę już w Quattro, co prawda jeszcze w garażu, ale już dużo, dużo jest zrobione. No i tak naprawdę właśnie ogrom materiału, może uda mi się skleić w jakiś garażowy, jeden fajny garażowy odcinek, jeżeli znajdę czas, ale taką zajawkę tego, co się działo, właśnie macie teraz, czyli było robione całe zawieszenie z tyłu. Wszystkiego uczyłem się tak naprawdę na ciele, na tym samochodzie i uczyłem się na żywca. Oczywiście miałem jakieś schematy, miałem pomoc ze strony taty, ale udało mi się to wszystko już praktycznie zmontować. No i może jeszcze w tym tygodniu wyjadę Quattro z garażu. Chciałbym pojechać na geometrię kół, chciałbym sprawdzić, czy ten samochód będzie w stanie prosto jechać, bo jak wiecie, miał kolizję i jest to samochód niestety pokolizyjny. No ale wyprostowany profesjonalnie, nic nie było robione na chama, tylko raczej wszystko z doinwestowaniem i z taką starannością o szczegóły, to już w zakładzie blacharskim. Zostało to zabezpieczone antykorozyjnie. No i jeżeli uda się ustawić tą zbieżność i samochód będzie jechał prosto, no to będę w pełni zadowolony. Ale czy tak będzie, to się okaże już może za kilka dni, za tydzień, na pewno za 2 tygodnie już wyjadę tym samochodem. No i moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki odcinek, w którym chciałem Wam opowiedzieć o tym, co się dzieje na kanale, czemu filmy pojawiają się tak rzadko. No i wiecie już, że jest nowy sprzęt, że są chęci, są pomysły, że Quattro już niedługo wyjedzie z garażu i będę miał może troszeczkę więcej czasu na właśnie realizację pomysłów na kanał. Także zostańcie czujni, wchodźcie czasami, sprawdzajcie, czy coś nowego się nie pojawiło. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to kliknijcie. Brakuje mi już tylko 3 na ten moment, tylko 3 subskrypcji do 100, takiej magicznej, <laughs> okrągłej liczby. Jest to trochę śmieszne, ale no już bądźmy konsekwentni i I zbierajmy te subskrypcje, zbierajmy subskrypcje, zbierajmy łapy w górę. Niech się chociaż ja trochę pocieszę czasami, nie? Że gdzieś to się tam rozwija. Także jeszcze raz dzięki, wszystkiego dobrego, cześć.